Siódme wydanie płyty CD. Nie pamiętam, co to był za artysta i o jaką płytę chodziło, ale pewnego dnia usłyszałem w mediach, że ktoś wydał płytę i sprzedał milion egzemplarzy. Zainspirowało mnie to do tego, by też pomyśleć o wydaniu płyty. Szybko przeszedłem od iskierki inspiracji do myślenia i właściwie od razu miałem gotowy pomysł. Od jakiegoś czasu grałem na pianinie i bardzo to lubiłem. Już wcześniej w szkole doprosiłem się o klucze do salki i pokoju muzycznego, w którym stały pianina. Potrzebowałem tego, żeby grać na nich w przerwach, gdy nikt z nich nie korzystał. Później, na stałe, dostałem klucze do auli, więc mogłem przychodzić o każdej godzinie i grać, co bardzo często robiłem. Ubierałem się we frak, który mama kupiła w jakimś second handzie, szedłem do szkoły, siadałem, zapalałem lampy na scenie i grałem, udając, że odbywa się wielki koncert, na który przyszła masa ludzi. Jednak zdawałem sobie sprawę, że ani nie jestem wybitnym pianistą, ani nikt nie chce wydać mojej płyty. Wiedziałem, że będę musiał zrobić to sam. Zachęcał mnie do tego fakt, że jeśli zrobię to samodzielnie, będę mógł ją dobrze sprzedawać i może na tym zarobię. Tak naprawdę kierowała mną nie sama chęć zarobku, ale potrzeba posiadania własnej płyty. Wiedziałem jednak, że jeśli mam ją sam wydać, będę musiał za nią zapłacić. Zacząłem więc zastanawiać się, gdzie mógłbym zarobić potrzebne pieniądze. Któregoś dnia zamówiliśmy dużą pizzę w jednej z najlepszych pizzerii w rejonie niedaleko od nas. Zwykle to ja ją zamawiałem i odbierałem. Poszedłem więc jak zwykle do pizzerii, złożyłem zamówienie i czekając, aż będzie gotowe, pomyślałem, że zbliżają się wakacje, będę miał sporo wolnego czasu, więc przydałoby się jakoś sobie dorobić. Spontanicznie zapytałem właścicieli lokalu, czy mógłbym u nich pracować. Zgodzili się, a ja byłem bardzo zadowolony, ponieważ wydawało mi się, że dzięki temu powstanie moja płyta. Nie zdawałem sobie sprawy z tego, ile będę musiał zebrać pieniędzy, ani jak to się robi, ale wiedziałem, że pieniądze są podstawą, by dalej móc realizować mój plan. Umówiłem się z właścicielami pizzerii, że przyjdę w weekend na 5 do 6 godzin. Moje obowiązki wiązały się z pracą na zapleczu, na przykład sprzątnięcie czegoś, podawanie, składanie kartonów. Wydaje mi się, że właściciele widzieli, iż pomimo wykonywania prostych czynności jestem zadowolony z pracy. Zdecydowali, że będę mógł przyjść w kolejny weekend i zostać u nich cały dzień. I tak faktycznie było. To spowodowało, że w wakacje pracowałem od poniedziałku do niedzieli, tak jak właściciele, czyli od rana do zamknięcia pizzerii. Zdarzało się też, że czasem wypuszczali mnie chwilę wcześniej. Po całym dniu dostawałem pieniądze do ręki i miałem dzięki temu dużą motywację, bo widziałem, że z każdym dniem mam coraz więcej gotówki na nagranie swojej płyty.
W pizzerii starałem się jakoś rozwijać. Szczytem tego rozwoju było robienie pizzy dla klientów. Na początku zupełnie nie wiedziałem, jak się do tego zabrać, ale ćwiczyłem, rozkręcając placki na lunch dla siebie. Pokazywano mi, jak się je wyrabia, a ja próbowałem dodawać do tego różne składniki. Pod koniec wakacji formowałem już całkiem ładne placki i mogłem częściowo pomagać właścicielom w przygotowaniu pizzy. Wtedy zastosowali coś, czego nie widziałem w Polsce, a co klienci bardzo lubili, to znaczy ustawili duży worek cukierków i do każdego zamówienia na pizzę razem z sałatką dorzucali garść słodyczy. Kiedy któregoś dnia ich zabrakło, ludzie byli bardzo zawiedzeni, tak jak gdyby przyszli kupić nie pizzę, a cukierki. To pokazywało, że mały gest może mieć duże znaczenie. No ale były też rzeczy, które mnie krępowały po wyrobieniu ciasta. Lepiono z niego kulki i odstawiano na chwilę, żeby dojrzewało. Jeden właściciel, gdy to robił, tłumaczył mi, że mam się obchodzić z tymi kulkami tak, jakby były to kobiece piersi. Możecie sobie wyobrazić, jak bardzo jako czternastolatka krępowało mnie takie zachowanie. Wiele czynności w pizzerii nie wymagało wykształcenia czy zdolności, ale podziwiałem właścicieli za to, że godzinami wykonują tę pracę. Obserwowałem ich z zaciekawieniem, jak przygotowywali się do obsługi gości, choć dla mnie najważniejsze było to, że zbliżałem się do swojego celu. Jako ciekawostkę zdradzę wam, że po 2 miesiącach pracy tam przytyłem jakieś 12 kilogramów. Kiedy miałem już pieniądze, chciałem podjąć dalsze kroki, żeby wydać swoją wymarzoną płytę. Przecież od początku po to poszedłem do tej pracy. Wybrałem więc kilka utworów, które przygotowałem z moim nauczycielem od pianina. Musiałem zastanowić się, co zrobić dalej. Nauczyciel podpowiedział mi, że może mógłby to zrobić ktoś ze szkoły muzycznej. Oczywiście poszedłem tam dowiedzieć się więcej i skierowano mnie do technika dźwiękowego, który dysponował całym sprzętem. Zapytałem, czy mógłby wykonać dla mnie taką usługę. Okazało się, że będziemy mogli zrobić nagrania w szkole muzycznej, ale po lekcjach, bo inaczej nagrają się również dźwięki z innych sal. Zimą skończyłem 15 lat i był to według mnie najwyższy czas, żeby nagrać swoją płytę. Późnym wieczorem spotykaliśmy się w szkole muzycznej i robiliśmy nagrania. Pamiętam, że któregoś dnia szedłem na piechotę i przemokły mi buty, więc grałem siedząc w samych skarpetkach. Na suficie znajdowały się lampy, które brzęczały i nie dało się ich wyciszyć, więc wyłączyliśmy światło. Klawisze pianina widziałem tylko dzięki oświetleniu z ulicznych lamp zza okna. Byłem bardzo zdeterminowany i nic nie mogło mnie powstrzymać. Jako efekt pracy dostałem na jednej płycie CD całe swoje nagranie. Należało ją tylko wydrukować w większej ilości i sprzedać. Wtedy do komputerów dostępne były już kopiarki CD.
Ale pomyślałem, że pójdę do profesjonalisty, żeby nagranie nie wyglądało amatorsko. Potrzebna mi była również okładka i opakowanie do płyty. Inspirowałem się różnymi płytami, a miałem ich wtedy mnóstwo, zwłaszcza z muzyką klasyczną i muzyką Chopina, którego bardzo lubię. W tamtym czasie większość płyt posiadała okładkę z pianistą przy fortepianie, który znajdował się w plenerze. Pomyślałem, że również ja chcę taką płytę, więc muszę zrobić sobie odpowiednie zdjęcie. Na szczęście mój tata już wtedy był pasjonatem fotografii, więc nie było trudno go namówić. Na tło wybraliśmy aulę w mojej szkole, do której nadal miałem klucze. Ubrałem się w mój frak, muchę, koszulę i poszedłem z ojcem do auli. Pamiętam, że byłem tak przejęty i zaangażowany, że chciałem różnie ustawiać światła i nie zauważyłem, że podczas ich włączania oraz wyłączania odczepiła mi się mucha i spadła za scenę. Zauważyłem to dopiero na zdjęciu, które znalazło się na okładce mojej płyty. Kiedy miałem już nagranie i okładkę, musiałem zacząć robić opakowania i kopie płyt. Poszedłem do drukarni, która zajęła się projektowaniem okładki. Moją rolą było stworzenie odpowiednich tekstów. Zaprojektowaliśmy okładkę i wydrukowaliśmy ją w ilości 500 sztuk. Przy tak małym woluminie nie robi się płyty inaczej niż przez kopiowanie za pomocą drukarki CD. W ten sposób miałem nagraną własną płytę, gotową do sprzedaży. Tak jak wspominałem wcześniej, nie zrobiłem tego dla pieniędzy, tylko dlatego, że byłem zainspirowany tym, że ktoś miał płytę i dobrze mu z nią poszło, a ja czułem potrzebę posiadania własnej. Teraz był w końcu czas, by pomyśleć, co zrobić z tymi 500 egzemplarzami. Oczywiście liczyłem na to, że je sprzedam i może coś na tym zarobię. Nie było to jednak takie łatwe, gdyż nie potrafiłem oszacować wartości tego, co zrobiłem, a przez to nie wiedziałem, jak to ocenić. Nie byłem pewny jakości swojej muzyki, żeby wysoko ją wycenić. Zdawałem sobie sprawę, że to nie jest profesjonalnie wydana płyta, w związku z tym miałem poczucie, że nie mogę narzucać ceny. Postanowiłem, że przyjmę taką strategię cenową, że każdy zapłaci tyle, ile będzie czuł, że warto. Wtedy głównie chodziło mi o to, że jeśli ktoś nie będzie uważał, że płyta posiada odpowiednią jakość, to zapłaci mniej. Tym sposobem każdy klient miał być zadowolony. Co ciekawe, rozstrzał cenowy był ogromny. Najtańszą płytę sprzedałem za 20 koron, czyli 10 zł. Najdroższą płytę sprzedałem za 500 koron, czyli około 250 zł. Kupiła ją ciocia Agnieszka, więc wydaje mi się, że wartość płyty uważała za niższą, ale zapłaciła wyższą cenę, za co bardzo jej dziękuję. Nie do końca byłem zadowolony z takiej sprzedaży, ale w końcu sam ustaliłem takie reguły. Jeśli chodzi o pracę, to dorabiałem w tym okresie w Drive-In Bingo. Znowu zadziałało to, że ludzie wiedzieli, że nie boję się pracy i jestem zaangażowany, gdy coś robię. Raz w tygodniu klub organizował bingo na żywo i na tym właśnie zarabiał.
Praca polegała na obsłudze gości, którzy tam przychodzili. Głównie były to starsze osoby, które pojawiały się na około 2 godziny, żeby sobie pograć. My losowaliśmy numerki i ogłaszaliśmy je przez mikrofon. Kiedy któryś z graczy uzbierał bingo, informował nas o tym i otrzymywał nagrodę. W trakcie gry klub organizował przerwę na jedzenie. W tym czasie goście mogli zakupić hot doga, kanapkę, kawę czy herbatę. Większość z nich pojawiała się tam regularnie, nawiązywaliśmy z nimi fajne relacje, atmosfera była przyjazna, więc pomyślałem, że to dobra okazja, aby sprzedać swoją płytę. Nie wiedziałem tylko, jak to zrobić. Nie mogłem im tak po prostu powiedzieć, żeby kupili moją płytę, skoro przyszli grać w bingo i nie wiedzieli nawet, że ją wydałem. To był okres, kiedy drive-in bingo organizowane było w ratuszu. Zauważyłem, że w sali z tyłu stoi pianino. Wiedziałem, że czasem odbywały się w niej koncerty. Postanowiłem, że w przerwie kanapkowej pomiędzy pierwszą a drugą częścią gry zagram na pianinie jeden utwór z mojej płyty. Pod koniec utworu zauważyłem, że wszyscy byli zachwyceni, a ja z radością ogłosiłem, że muzyka pochodzi z mojej płyty. Poinformowałem ludzi również o tym, że posiadam limitowaną ilość płyt, a jej cena zależy tylko od nich. I tak właśnie sprzedałem większość nakładu. Jednak wyliczając średni przychód z płyty oraz koszty jej wykonania, no to wyszedłem na zero. Trudno nazwać to prawdziwym zarobkiem, ale przynajmniej cieszyłem się, że udało mi się odzyskać koszty technika dźwiękowego, druku i okładek. No i spełniłem swoje marzenie. To doświadczenie z robieniem płyty i jej sprzedażą nauczyło mnie wiele. Chciałem nagrać płytę i to zrobiłem. Jeśli sobie coś wymyślisz i weźmiesz się za realizację, to jesteś w stanie to zrealizować. Jeśli wcale nie próbujesz, to od razu skazujesz się na porażkę. Nikt nie ma odpowiedzi do końca, w jakiej kolejności coś zrobić. Jeśli tylko zaczniesz z myślą, czego mi brakuje, to każdy kolejny krok zbliża cię do tego, czego chcesz. Nie myśl o końcu, tylko o jednym kolejnym kroku do zrobienia. Mamy wyobrażenia, że nasze marzenia są trudne do zrealizowania, kiedy tylko o nich myślimy, a jak już je realizujemy, to okazuje się, że to nie jest tak trudne, jak nam się wydawało. Satysfakcja z realizacji marzenia jest tak duża, że rekompensuje cały wysiłek i trud. Z perspektywy czasu widzę też, że gdybym skupiał się, że ten projekt ma mi przynieść zysk, pewnie bym go nie zrealizował wcale lub próbowałbym to robić bardzo profesjonalnie. To, że nie nastawiłem się na zysk, pomogło mi go wtedy zrealizować na miarę moich ówczesnych możliwości i sprawiło, że niezależnie od zarobków byłem usatysfakcjonowany z samego faktu realizacji mojego marzenia. A to bardzo mocno budowało moją pewność tego, że jestem w stanie zrealizować w życiu wszystko, co sobie wymyślę. Jeśli masz produkt, poinformuj ludzi o nim. Jeśli nie wiedzą o nim i jeśli nie powiesz im o tym, to nawet nie dajesz im szansy, by go kupili.
Wielu z nas ma problem z poczuciem własnej wartości, a tym bardziej wyceną swojej pracy. Gdybym sam wycenił tę płytę, to byłaby ona zaniżona w porównaniu do tego, ile płacili mi ludzie. Chciałbym też podkreślić, że pomimo tego, że teraz robię znacznie większe projekty za znacznie większe kwoty w międzynarodowym środowisku, to nadal towarzyszy mi czasem brak pewności siebie. Nawet jeśli już sobie z czymś poradziłem, to przychodzą kolejne wyzwania, w których realizacji nie zawsze czuję się pewnie. Wiele błędów, które popełniłem, wynikało z mojego niskiego poczucia własnej wartości i patrzenia z podziwem na innych ludzi, bo wydawało mi się, że są lepsi ode mnie. Gdybym mógł dać sobie z przeszłości radę, to poradziłbym sobie: uwierz w siebie i rób większe rzeczy. Nie mówię, że każdy musi chcieć mieć międzynarodową firmę, ale jeśli czegoś chcesz, to próbuj dokładnie tego i daj sobie pozwolenie. Ósma praca w kościele. Swoją grę na pianinie zaczynałem od lekcji u pewnej starszej pani, która chyba bardziej była zainteresowana częstowaniem mnie soczkiem i ciasteczkami niż nauką. Słabo widziała i słyszała, jak grałem, i to było dla mnie frustrujące, gdyż naprawdę zależało mi na graniu dobrze. Wracając z lekcji od tej pani do domu, odbierałem Kim, córkę cioci Agniesi, koleżanki mamy. Ona miała po szkole zajęcia w kościele, a ciocia Agniesia późno kończyła pracę, więc ją wyręczałem. To były zajęcia muzyczne, na których poznałem organistę. Był bardzo miły i uśmiechnięty, dlatego w końcu postanowiłem go zapytać, czy nie zechciałby uczyć mnie gry na pianinie zamiast tej pani, do której chodziłem. Powiedział, że nie udziela lekcji, ale się zastanowi. Po miesiącu się zgodził i wszystko się zmieniło. Bardzo mi się podobało, była miła atmosfera, dobra akustyka, kościół miał fortepian na samym przodzie. W trakcie lekcji wystawialiśmy go na środek kościoła, aby poczuć klimat koncertu. W taki sposób zacząłem częściej chodzić do kościoła i brać lekcje. Dzięki temu poznały mnie również inne osoby i w ten sposób otrzymałem propozycję, by raz w miesiącu, w weekend zastąpić kościelnego. Tak zacząłem pracować w weekendy, co spowodowało, że kiedy przyszły wakacje, spędziłem je całe w kościele. Na dodatek w kościele protestanckim. To było ciekawe doświadczenie. Mimo że ja, moi rodzice i środowisko Polaków byliśmy katolikami, to Kościół nie miał z tym problemu, był otwarty nie tylko dla mnie, ale i dla każdego człowieka. Ta praca spowodowała, że miałem dosyć przewidywalne przychody i stawiałem sobie różne cele. Z perspektywy czasu rosły one cały czas. Na przykład postanowiłem, że zrobię prawo jazdy na motocykl. Wiedziałem, że muszę je sam sfinansować, gdyż moja mama, która pracowała w szpitalu i często widziała ludzi po wypadkach, powiedziała, że absolutnie mi w tym pomyśle nie pomoże.
Jej postrzeganie motocyklistów było trochę skrzywione. W każdym razie miałem nowy cel, aby zrobić prawo jazdy i kupić motocykl. Wtedy była to klasa A1, dla szesnastolatków mocno ograniczona, ale postanowiłem, że to zrobię, choć zdawałem sobie sprawę, że jest to dla mnie niemalże nieosiągalne ze względów finansowych, a jednak się udało. Dzięki pracy w kościele zrealizowałem kolejne marzenie, kupiłem sobie swój pierwszy motocykl. Dzięki pracy w kościele spotykałem też wielu ciekawych ludzi. Organizowano tam różne koncerty, ale oczywiście poza tym msze, śluby, chrzciny i pogrzeby. Vänersborg to małe miasteczko i znajdowało się w nim jedno biuro pogrzebowe, które w większości obsługiwało tego typu uroczystości. Złapałem z nimi dobry kontakt i podjąłem współpracę. Po raz kolejny moja aktywność spowodowała, że trafiła do mnie nowa propozycja pracy. Na początku myłem samochody, miałem wtedy 17 lat i nie posiadałem jeszcze prawa jazdy, więc przyjeżdżałem do biura rowerem lub przychodziłem pieszo. Kiedy już miałem 18 lat, zacząłem dostawać inne zlecenia, na przykład jeździłem do kostnicy samochodem i w różne miejsca po ciała zmarłych. Gdy przypominam sobie tę pracę, to ona i inne rzeczy, jakie wykonywałem, nauczyły mnie dużo pokory do pracy samej w sobie. Tego, że każda czynność ma swoją wartość i może mnie wiele nauczyć. Jeżdżąc po ciała, czasami wydawało mi się, że nikt nie patrzy, więc nie ma znaczenia, co robię, czy jak się zachowam. Natomiast mój szef nauczył mnie, że niezależnie od okoliczności, niezależnie od tego, ile jest osób wokół, czy jadę pustym samochodem, czy też przewozimy trumnę, mam zachowywać się z szacunkiem. To tylko jedna z rzeczy, których się tam nauczyłem i to właśnie on był osobą, która nauczyła mnie profesjonalizmu. Moja najważniejsza lekcja z tego okresu: nie ma znaczenia, czy ktoś patrzy, czy nie, zawsze zachowuj się profesjonalnie. Dziewiąta praca w hucie. W czasie, kiedy pracowałem w kościele, mój kolega Magnus pracował w pobliskiej hucie. Pomimo tego, że byłem zadowolony z pracy w kościele i domu pogrzebowym, to zdawałem sobie sprawę, że nie zarabiałem zbyt wiele, a właściwie chodziło o to, że w hucie mój kolega w tym samym czasie zarobił znacznie więcej. Dlatego na kolejne wakacje postanowiłem zatrudnić się w hucie Vargon Alloys. Ogólnie bardzo mi się podobała ta praca. Ten industrialny klimat, duże i ekstremalne pomieszczenia, narzędzia, maszyny. Kiedy materiał był gotowy i wyciągało się go z pieca, był bardzo gorący, miał kilkaset stopni. Dlatego nasze ubrania były płomienioodporne, a kaski miały wizjery, duże szyby, które zakrywały twarze. Szyby były pokryte złotem, by odpychać ciepło pomieszczenia.
W hucie pracowało się dosyć wolno. Większość czasu czekaliśmy, aż piec stopi cały metal. Co chwilę jeden operator za pomocą specjalnych joysticków wrzucał materiały do pieca i monitorował, jak przebiega proces topienia. Trwało to wszystko mniej więcej 2 godziny. Kiedy materiału było już wystarczająco dużo, to ja oraz jeden ze stałych pracowników huty schodziliśmy na drugie, trzecie piętro w dół. Piec miał prawdopodobnie 5-6 pięter wysokości i staliśmy na platformie, która posiadała wiertło. W specjalnym miejscu z boku pieca wierciliśmy dziurę, przez którą materiał wypływał do dużych pojemników, takich o pojemności 20 do 30 ton materiału. Gorący, stopiony metal wypływał po wywierceniu dziury do pojemnika, a gdy przestawał się mieścić w pierwszej kadzi, to przelewał się kaskadowo do kolejnej. Kiedy zamykano piec, żeby więcej materiału się nie wylewało, to posługiwano się armatą z gliną. W dziurę pieca wstrzeliwało się glinę tak, żeby ją zatkała. Następnym krokiem było przeniesienie pojemnika w miejsce, w którym dało się sięgnąć specjalną skrobaczką. Ściągało się materiał, a właściwie tylko odpadki z wierzchu, które należało usunąć, żeby został tylko stopiony metal. Potem wstawiało się tę kadź do wagonu doczepionego do lokomotywy, wywożącej na zewnątrz wszystkie pojemniki. Tu była moja rola, to ja prowadziłem lokomotywę. Na zewnątrz wylewało się stopiony metal do specjalnie zrobionych dołków. Tam materiał stygł i podlegał obróbce. Przy procesie zamykania pieca nadal było dużo gorącego, stopionego metalu, który wypływał i mieszał się z gliną uszczelniającą piec. Ta mieszanina uszczelniała dziurę, ale powodowała też, że przy kolejnej próbie wiercenia nie dało się zrobić nawiertu w tym miejscu. Wtedy należało otwierać piec w inny sposób, to jest przez gazowanie. Można to porównać do spawania. Spawano tak długo, aż zrobi się dziura w metalu. Mogły to robić tylko dwie osoby razem. Montowaliśmy i łączyliśmy stalowe rury na około 3 do 4 metrów. Na końcu rury montowało się wąż gumowy, który był podłączony do gazu. Polegało to na tym, że pracownik podpalał i uruchamiał proces spalania w tej dziurze, a ja stałem przy łączniku pozwalającym wpuszczać gaz lub zamknąć przepływ. Gumowy wąż był na tyle długi, że stykał się z ziemią, a w pewnym miejscu z platformą zanieczyszczoną odpadami z pieca. Dlatego zdarzało się często, że wąż pękał zaraz pod nogami osoby, która tam stała. Po prostu robiła się w nim dziura, a przez nią uciekał gaz. To było bardzo niebezpieczne. Mieliśmy jedną regułę.
Gdy stałemu pracownikowi udawało się zrobić dziurę w piecu, to krzyczał do mnie, żebym jak najszybciej zamknął zawór gazu, bo przy wierceniu dziura raczej jest równa i metal wylewa się łagodnie. Natomiast przy procesie gazowania dziura jest szorstka i nierówna. Dlatego zanim wszystko się wygładziło, to piec wyrzucał metal, a odpryski spadały na pracowników oraz na platformę. Te odpady wyrzucane z pieca na platformę, pęknięty wąż, z którego wyciekał gaz i otwarty zawór z gazem, razem wzięte mogły być łatwym przyczynkiem do wzniecenia pożaru lub nawet wybuchu. Przez to stanowiły ogromne niebezpieczeństwo dla nas, pracowników. Nie wiem, czy osoby odpowiedzialne za BHP to ignorowały, czy też nie widziały innego rozwiązania. W momentach, kiedy przez gazowanie otwieraliśmy otwór w piecu, natychmiast trzeba było zamykać zawór w kształcie pokrętła. Zawsze mnie to stresowało. Starałem się jak najszybciej zamknąć dopływ gazu, żeby to wszystko nie wyleciało w powietrze. Pytałem się innych osób, dlaczego musimy to robić w ten sposób? A oni odpowiadali, mało tak było od zawsze. Nie mogłem zrozumieć, czemu byli tak obojętni i nie chcieli tego zmienić. Z racji tego 30-minutowego procesu otwierania dziury i oczekiwania 2 godziny na kolejny proces wywiercania ponownie, pracownik nie dostawał żadnego zadania na tym stanowisku. Plusem tej sytuacji było to, że w czasie przerwy między kolejnymi otwarciami pieca można było spać, bo nie miało się innych obowiązków. Dla mnie było to bardzo korzystne, bo dzięki temu mogłem czasem trochę odespać. Może się zastanawiasz, dlaczego tak dokładnie opisuję cały ten proces i związane z nim ryzyka. Bo to właśnie ta praca, sytuacja i wnikliwe analizowanie procesu naprowadziły mnie na mój pierwszy innowacyjny pomysł. Postanowiłem, że nie chcę umrzeć w tym miejscu, nie będę akceptował ryzyka tej pracy i zrobię coś, aby to zmienić. Na każdej przerwie zastanawiałem się, co można zrobić. Wiedziałem, na czym polegał błąd całego procesu palenia. Wąż zawsze pękał w tym samym miejscu, które trzeba było potem odciąć i zamontować całość na nowo. Kosztowne działanie, które generowało dodatkową pracę i wydatki. Z racji tego, że były tam 4 piece, a huta działała codziennie przez cały rok, przez całą dobę zdarzało się dużo operacji tego typu. Pęknięcia węża powtarzały się, a głównym powodem było to, że wąż był szurany w trakcie procesu po szorstkiej podłodze pełnej odpadów. Pomyślałem, że trzeba jakoś ochronić to miejsce. Struktura węża nie mogła być sztywna, musiała być elastyczna, by pracownik mógł manewrować nim swobodnie. Wpadłem na pomysł, żeby stworzyć łącznik między gumowym wężem a metalowymi rurami, który będzie miał 1,5-metrową sprężynę. Dzięki temu na tej długości od rury wąż znajdowałby się wewnątrz sprężyny. Sprężyna chroniłaby go przed kontaktem z podłogą, ale nadal dawała swobodę użycia.
Narysowałem koncepcję swojego pomysłu i poszedłem do pracowników, aby opowiedzieć im o swoim pomyśle. Chciałem zrobić prototyp i wypróbować wymyślone przeze mnie narzędzie. Pracownikom spodobał się mój pomysł, więc zeszliśmy do warsztatu, stworzyliśmy prototyp i założyliśmy go podczas gazowania. Okazało się, że tym razem wąż nie pękł. Odnieśliśmy mały sukces, ale musieliśmy poczekać i sprawdzić, co stanie się przy następnej próbie. Przy kolejnym otwieraniu pieca ponownie użyliśmy wymyślonego przeze mnie sprzętu, który znów przeszedł pomyślnie test. Zbudowany przez nas prototyp działał nie tylko do końca zmiany, ale do kolejnych wakacji, gdy również pracowałem w hucie. Stworzenie tej ochrony wiązało się z ogromną oszczędnością dla firmy i ze zwiększeniem bezpieczeństwa pracowników. Chcieli to założyć we wszystkich tego typu miejscach. W związku z tym wróciliśmy do rozmów i ostatecznie zapłacili mi za ten pomysł niedużą kwotę pieniędzy. Sama kwota była dla mnie wtedy mniej istotna, a najważniejsze było dla mnie to, że udało mi się rozwiązać istotny problem, na który znalazłem rozwiązanie i zostało to docenione. Myślę, że kierownictwo chciało, by inni pracownicy również wykazywali się kreatywnością po to, by rozwijać firmę, za co byliby wynagrodzeni finansowo. Wydaje mi się, że to dobry system motywujący do tego, by wynajdywać nowe rzeczy i poprawiać procesy w danej firmie. Ja miałem silną motywację, dlatego że po pierwsze nie akceptowałam zastanej sytuacji, po drugie wiązało się to z bezpieczeństwem moim i innych osób, a po trzecie mój wysiłek przyniósł mi ogromną satysfakcję z tego, co stworzyłem. A na koniec zapłacono mi za to wszystko. Tym sposobem stworzyłem swój pierwszy wynalazek i skomercjalizowałem innowacje. Dzięki zarobkom w hucie i zyskowi ze sprzedaży mojego pomysłu kupiłem sobie nowy motocykl, najlepszy, jaki był na rynku. Nauczyłem się wtedy, że nie warto akceptować biernej postawy ludzi w stylu tak zawsze było. Jeśli nam coś nie pasuje, to możemy to zmienić. Jeśli zidentyfikujemy problem, to jest to podstawą do stworzenia innowacji. Ogromną satysfakcję daje mi to, gdy moje pomysły są wdrażane i doceniane.